Jesteśmy trzy dwa jeden GROW i na co dzień sprawiamy, że sprzedaż w firmach nie jest dziełem przypadku. W tym podcaście nasi eksperci, praktycy biznesu dzielą się wskazówkami i narzędziami sprawdzonymi w boju. Więc jeśli zarządzasz firmą, sprzedażą lub marketingiem, to jest wielce prawdopodobne, że w tym podcaście znajdziesz dla siebie coś, co pomoże Ci zamienić Twoje cele na wyniki. Zapraszamy do słuchania.
Dzień dobry, witamy w kolejnym odcinku podcastu trzy dwa jeden GROW Talks, w którym pokazujemy, że sprzedaż to fach. Przed nami rozmowa o tym, jak mierzyć sprzedaż w B dwa B. Dzisiejszy odcinek poprowadzą
Kamil Truszkowski.
i Tomek Zagdan. Serdecznie zapraszamy.
Witaj, Tomku.
Cześć Kamil.
Co tam słychać w biznesie?
Co słychać w biznesie? Dzisiaj ważny odcinek przed nami. Porozmawiamy o tym, dlaczego mierzenie sprzedaży jest ważne, na czym polega to mierzenie w sprzedaży.
No tak, bo jak nie mierzysz, no to oddajesz szansę swoje losowi, przypadkowi.
Tak, no ma-, mi się kojarzy od razu taka anegdota, taka, taka sytuacja szefa sprzedaży, e, który ma do zrobienia większy wynik niż w zeszłym roku. Na przykład w tym roku zrobił dziesięć milionów złotych.
W nagrodę.
Tak, w nagrodę w kolejnym musi zrobić czternaście. No i ma do, odpo-, musi sobie odpowiedzieć na pytanie, jak ja zamierzam zrobić ten wzrost.
Okej, czyli ma zrobić o czterdzieści procent więcej.
Tak, zdarzają się firmy, w których tak się dzieje, ale na-, nawet jakby ten wzrost był o trzydzieści procent większy, no to nadal musi sobie odpowiedzieć na pytanie, jak to zrobić. I w sytuacji, kiedy nie mierzymy sprzedaży, nie mamy sposobu na to, żeby ją mierzyć, to w zasadzie pozostaje nam do dyspozycji tylko szklana kula albo wróżenie z fusów.
Wiesz co, <laughs> mam kilku kolegów z korporacji, sprzedażowej korporacji, w branży finansowo-ubezpieczeniowej <laughs> i zawsze jak z nimi rozmawiam tak pod koniec roku, czy na początku nowego roku, jak już są plany sprzedażowe i tak dalej, mówię, jak tam? No wiesz, nic nie mów, dwadzieścia pięć. Ale co? Do planu czy do wykonu? To zależy, co poszło lepiej.
Tak.
<laughs> Jest, jest, jest cały czas więcej, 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 więcej.
No właśnie, tylko, tylko żeby sobie odpowiedzieć na to pytanie, jak, jak zrobić to więcej, no to musimy wiedzieć coś, musimy mieć jakieś liczby na poparcie tej, tej tezy, prawda?
Dokładnie tak, wiesz co, ja, ja uwielbiam metaforę z samolotem. Wyobraź sobie, że wchodzimy do samolotu, jak lecimy na jakieś wakacje, no niedługo będę leciał do Hiszpanii. I w kokpicie pilota jest mnóstwo tych pokręteł, mnóstwo wskaźników. To można odnieść do całej naszej firmy. Na przykład jest firma i jest mnóstwo wskaźników. Jest budżet, jest cash flow i też jest dział sprzedaży. I w tym sprzedaży też jest mnóstwo różnych wskaźników. Tylko zawsze na sam koniec dnia pytanie, czy je mierzymy i które to są najważniejsze te wskaźniki. I czy w ogóle my wiemy, które to są najważniejsze te wskaźniki, czy też liczby. I czy mamy do nich do, dostęp. To jest takie ciekawe, że większość firm, jak ty się spotkałeś na rynku, ale ja się spotkałem nie raz, nawet nie wiedzą, skąd wynika to, że wyszło. Te, co powiedziałeś, dziesięć milionów, tak? Oni nie wiedzą, po prostu jakoś tak pykło.
Tak, ja, ja pamiętam nawet jeden, jeden przypadek dyrektora sprzedaży, który został w firmie zwolniony, dlatego że zmienił się, zmienili się właściciele i nowi właściciele zaczęli zadawać pytania, w jaki sposób on zamierza zrealizować budżet, który jest przed nim postawiony, i on na to pytanie nie umiał odpowiedzieć. Nie miał na to odpowiedzi, ponieważ nie miał danych, nie miał opisanych procesów sprzedaży, nie mierzył i nie umiał odpowiedzieć im na pytanie, w jaki sposób zamierza zrealizować budżet. I przez to został zwolniony właśnie.
A czy ja myślisz, że to była wina? To była wina jego, że nie wiedział, nie potrafił, czy to była wina jego szefostwa, że no nie wymagali tego wcześniej?
Wiesz co, trudno powiedzieć, bo, bo szefostwo w firmie zmieniło się i było nowe. E, mieli zasadne oczekiwania wobec szefa sprzedaży. Wydaje mi się, że to jest pewnie błąd po trochu jednych i drugich. E, natomiast w momencie, kiedy się właściciele zmienili, a szef pozostał ten sam, no to już wszystko, cała odpowiedzialność spadła, spadła na niego w tej sytuacji. Więc może skoro wiemy, co się dzieje, gdy, gdy nie mierzymy sprzedaży, prawda, jakie to ma konsekwencje, może warto sobie też odpowiedzieć na pytanie, ok, no, no ale to po co mierzyć tą sprzedaż, tak? To w czym to tak w praktyce y, pomaga?
To wiesz co, ja kiedyś przeczytałem taką sentencję, która jest no, kilka lat temu. Ta, to zdanie jest we mnie od bardzo, bardzo dawna i w każdej firmie, którą dzisiaj prowadzę, mam, czy też prowadzę jakieś swoje aktywności, nawet i sportowe, to jest taka sentencja: zadbaj o liczby, a one zadbają o ciebie. No kurczę, jak zadbam na, w sporcie, nie wiem, trening golfa, jeśli zadbam o ilość powtórzeń mojego swingu w kierunku celu i wykonam tego tysiąc razy powtórzeń, oczywiście zaraz będę robił jakieś korekty, poprawki, no to moja, moje umiejętności, doskonałość wzrośnie, no bo te tysiąc razy zadbałem o tą liczbę powtórzeń. Tak samo podejrzewamy w sprzedaży, że jeśli zadbam o to, ile mam prospektów, czyli tych pierwszych spotkań, a jeszcze wcześniej, ile mam prospektów, jeśli chodzi o nowe lidy, to się przełoży mi na pierwsze spotkania. To mi się przełoży na możliwość złożenia oferty. To mi się przełoży na jakieś zamknięcie sprzedaży. Później na obsługę klienta i ewentualny upsell na tym kliencie. Czyli jeśli ja mam zwymiarowany proces sprzedaży na konkretne mierniki, ja trochę potrafię przewidywać przyszłość, jak w tej kuli, tylko ja już nie wróżę z fusów, ja po prostu mam twarde dane.
Tak, no i w ten sposób sobie chyba odpowiedzieliśmy na pytanie pierwsze, po co nam mierzenie sprzedaży, bo jeżeli mierzymy sprzedaż, to najczęściej od, mamy historię tego, dlaczego coś nam zadziałało, a tak konkretnie mamy rozbicie całego naszego procesu sprzedaży na takie małe kawałeczki i wiemy, ile musimy wykonać aktywności na każdym odcinku tego małego procesu, żeby wyjść na efekt. Więc jeżeli na przykład chcemy zwiększyć tą sprzedaż o te czterdzieści procent, no to wiemy, że na przykład albo musimy zwiększyć ilość leadów o czterdzieści procent, albo jeżeli leadów ilość pozostanie taka sama, to musimy poprawić konwersję, albo może dojdziemy do tych czterdziestu procent tą metodą małych kroków, trochę więcej leadów, trochę poprawimy konwersję tu, trochę tam, ale wtedy, mając jakieś odniesienie do historii, Wiedząc, jak wcześniej nam ta sprzedaż działała na różnych jego odcinkach, to wiemy, co dokładnie musimy poprawić, ile aktywności tam musimy wykonać, żeby wejść i osiągnąć ten wynik.
Nie zawsze aktywności trzeba podnieść, wystarczy je no, dokręcić, wystarczy je lepiej jakościowo wykonywać, wystarczy może lepiej opowiadać o cech, cechach i korzyściach naszej usługi lub produktu. Może my za mało, za słabo zbijamy obiekcje klientów, czy zastrzeżenia, czy jakieś różne rzeczy, które są po drodze, ale my tego nie będziemy wiedzieć, dopóki tego nie zmierzymy. A śmiem twierdzić, że raczej wszystko można zmierzyć w procesie sprzedaży, jeśli tylko chce, jeśli ma też do tego narzędzia odpowiednie.
Tak, bardzo fajnym też przykładem jest na przykład mierzenie skuteczności różnych kanałów pozyskiwania klientów. Gdy, gdy tego nie robimy, no to firmy nie ma odpowiedzi na pytanie, skąd pozyskiwać klientów. No ale jeżeli mierzymy na przykład do każdej szansy sprzedaży jest przypisane źródło pozyskania klienta i potem sprawdzamy, jaka jest skuteczność na przykład zamykania ofert z różnych źródeł, to na koniec mamy odpowiedź na pytanie, co działa nam lepiej, a co działa nam gorzej i na jakich źródłach klientów warto się skupić.
A nawet wiesz co, jeszcze jest jeszcze jeden wątek yy, odnośnie mierzenia liczb, no bo przykładowo wprowadzamy jakąś innowację do procesu sprzedaży albo kupujemy szkolenie, warsztaty dla zespołu sprzedaży. No i do momentu tego warsztatu z, z technik sprzedaży był wynik X. No dobrze, zainwestowałem jakiś budżet w szkolenie sprzedażowe, żeby podnieść, nie wiem, skuteczność zamykania sprzedaży, nie wiem, generowania leadów. No, kupujemy jakieś szkolenie. No to po czym ja poznam, że moja inwestycja się zwróci? Jak ja będę miał z tego R O I? Czy jeśli tu miałem taką skuteczność, oczywiście od razu nie będę widział efektów, ale przynajmniej po pół roku już powinienem to zauważyć. Czyli jeśli kupuję jakąś, czy wdrażam jakąś innowację, czy kupuję szkolenie, no to jeśli coś wymyślam nowego, no to te liczby mi powiedzą, czy to dało efekt, czy nie. Bo często gęsto jest tak, że o, zrobiłem szkolenie, wszyscy są zajarani, zajarani po szkoleniu, euforia, super, później brak egzekucji dyscypliny w, we wdrażaniu, było jak było, a nawet jeszcze spadło.
Tak, czyli, czyli mamy wa- ważny, ważny przykład. Jeżeli mierzymy sprzedaż, to możemy też sprawdzić, jakie efekty dały działania, które wprowadziliśmy. Czyli e, używamy mierzenia sprzedaży do tego, żeby zrozumieć, co nam działa, co nie, żeby zrozumieć, jakie efekty dają nasze działania. No i na tej podstawie możemy również planować e, naszą sprzedaż. Tak rozumiejąc, jak wygląda historia, e, możemy również naszą sprzedaż zaplanować. No to teraz może warto sobie przejść do takiego punktu, skoro już wiemy, co się dzieje, gdy nie mierzymy, wiemy, po co mierzyć sprzedaż, to się pojawia pytanie, jak mierzyć sprzedaż. Ja patrzę na mierzenie sprzedaży przez pryzmat takich trzech elementów. Ja tak trochę sobie układam to w głowie w taki trójkąt. Po pierwsze, mierzenie samego procesu sprzedaży i zaraz sobie wytłumaczymy, co to znaczy proces sprzedaży. To jest pierwsza rzecz, którą warto mierzyć. Druga rzecz, którą ja zawsze rekomenduję mierzyć, to jest mierzenie informacji zwrotnej od klientów, czy co klienci myślą na temat naszej oferty, czy naszego sposobu działania,
Ci, co nam płacą, oni wiedzą dużo o, na, o naszym biznesie.
albo ci, co od nas nie kupili. No i trzecia rzecz, która jest bardzo często, mam wrażenie, pomijana, E, to jest czas pracy. W jaki sposób wykorzystujemy nasz czas? I jaki, jakie jest znaczenie czasu w sprzedaży, bo ono też ma kilka wymiarów, warto to mierzyć i ono się też przekłada na wiele ważnych kwestii.
Często <laughs> nasi handlowcy czy handlowcy mówią, zarobiony jestem, nie mam czasu. A te ofert, bo mnóstwo, a na sam koniec dnia wyniku nie ma.
Tak, puste taczki może, więc może wa- warto przejdziemy sobie przez każdy z tych punktów, co, co warto w każdym elemencie mierzyć. No jeżeli się patrzy na sprzedaż i na procesy sprzedaży, to te procesy możemy rozbić na takie trzy klocki. Pierwszy, i każdy z tych procesów możemy mierzyć. No pierwszym procesem jest na pewno generowanie leadów.
Czyli gdzie mamy, czy mamy gdzie pójść?
Tak, skąd bierzemy leady yy, do, dla naszej sprzedaży, prawda? I w etapie generowania leadów możemy mierzyć zarówno skuteczność sprzedaży z każdego źródła leadów, ale też dany kanał generowania leadów też możemy sobie oprocesować. Nie wiem, na przykład takie rzeczy jak prospecting, czyli aktywności polegające na zimnych telefonach, czy cold callach, cold mailach, czy działaniach na LinkedInie, to jest też coś, co można w bardzo prosty sposób opomiarować. Jakimś takim błędem, który kilka razy widziałem w przypadku prób mierzenia na przykład cold callingu, to było to, że handlowcy czy że firmy mierzyły na przykład tylko to, ile telefonów handlowiec robi. I z takiej informacji bardzo mało konkretów płynie, bo na tej podstawie bardzo trudno cokolwiek zmierzyć. A na przykład dobrze mierzony cold calling odpowiada ci na, na szereg pytań, które pozwolą ci usprawnić jego działanie. Na przykład w dobrze mierzonym cold callingu, to co ja rekomenduję mierzyć, to jest tam kilka, kilka elementów, ale podam takie dwa. Na przykład jak często handlowiec jest zablokowany przez sekretariat lub sekretarkę. Bo robiąc cold calling obijasz się o sekretariat. Jeżeli mierzysz, ile prób połączenia z sekretariatem kończy się sukcesem lub nie, i potem porównujesz to pomiędzy poszczególnymi handlowcami w zespole, to bardzo szybko wiesz, który handlowiec lepiej sobie radzi z sekretariatem, który gorzej i komu należy pomóc i kto ma mu pomóc, bo widzisz, że Rysiek robi to dobrze, a Kasia robi to gorzej, więc Rysiek może pomóc Kasi.
W swoim zespole kiedyś wiesz co robiłem? Kazałem ludziom pisać nie. Przy cold callingu. Nie, nie, czyli każde nie było odmowa tego bramkarza. Nie, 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 tak. Nie, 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 tak. I później mówiłem, licz ile ci brakuje nie do powiedzenia tak. I to też pokazuje pewną statystykę. Ktoś miał trzy nie, jeden tak, a ktoś miał dziesięć nie i jedno tak. I to też właśnie pokazuje, że ten Rysiek czy, czy Krzysiek no mają lepszą skuteczność i coś robią inaczej, lepiej, a może są bardziej entuzjastycznie nastawieni do cold callingu. To różnie bywa.
Tak, no ale mierząc taki cold calling, robiąc to dobrze, jesteś w stanie porównać sobie na przykład skuteczność pomiędzy zespołem i stwierdzić, komu należy pomóc. No drugi przykład, który warto mierzyć w cold callingu, to są takie dwa, dwie, dwa elementy w rozmowie z decydentem. Pierwsza rzecz, na przykład skuteczność kontynuacji rozmów po pierwszych dziesięciu do dwudziestu sekundach rozmowy z potencjalnym decydentem.
Czy po, ten pierwszy wstęp naszej rozmowy spowodował, że ta osoba chce z nami rozmawiać dalej, czy odkłada słuchawkę i mówi, pan co, ja nie mam czasu. Bo jeżeli to, to mierzymy, to wiemy, czy nasze otwarcie rozmowy na przykład właściwie działa. I jeżeli działa niewłaściwie, to znowu wiemy, co zmienić. Więc wchodzimy na taki duży poziom konkretu, a wszystko się sprowadza do tego, że cały cold calling, cały proces cold callingu możemy też rozbić na malutkie kawałeczki i na tych malutkich kawałeczkach sobie mierzyć, co dokładnie należy robić, żeby odnieść sukces w cold callingu.
A później na tych elementach malutkich dokręcać delikatnie śrubki. Gdzieś odkręcimy, gdzieś dokręcimy, a na sam koniec dnia metoda prób i błędów spowoduje to, że takim samym nakładem sił, takimi samymi zasobami ludzkimi jesteśmy w stanie wykręcić wynik o pół procenta, procent większy, co później na cały proces sprzedaży przełoży się no, bardzo, bardzo, bardzo mocno.
Tak, no i wyobraź sobie, że masz trzech czy cztery osoby, które w zespole robią cold calling, więc możesz porównywać efekty pomiędzy nimi i wiesz, które parametry musiałyby się zmienić, żeby zwiększyć ilość leadów wychodzących z tego. Czy oni muszą próbować się dodzwonić do większej ilości firm, czy może problemem jest to, że się odbijają na, na, na poziomie sekretariatu, czy może problemem jest to, że nie potrafią poprowadzić rozmowy z decydentem, a może problem jest bazy, jakość bazy na przykład, to znaczy, że bardzo duża część numerów, na które dzwonimy, jest błędna i tam trzeba poprawić.
Tracimy czas na tym, że musimy non-stop wygrzebywać w internecie numer telefonu.
Dokładnie. Tak.
Miałem taki problem ostatnio w firmie.
Musisz to mierzyć, żeby to wiedzieć, nie?
Tak, powiem tak.
I analogiczna sytuacja jest w przypadku mierzenia innych kanałów prospectingu typu cold mail czy LinkedIn, ale tak, tak samo leadów przychodzących z inbound.
Zasada jest taka sama, czyli trzeba mierzyć, żeby mieć argumenty, wnioski, diagnozę problemów i cały czas być pod grą i cały czas doskonalić.
Tak.
Taka gra bez końca.
To warto jeszcze chyba chwilkę popatrzeć na mierzenie samego procesu sprzedaży. Tutaj możemy mierzyć kilka rzeczy. Mi się wydaje, że taką najważniejszą rzeczą, w którą warto zostawiać naszych słuchaczy, jest to, żeby próbować mierzyć yy, z jednej strony skuteczność całego procesu sprzedaży, mierzonego takim pro, tak czymś, co się nazywa wskaźnik skuteczności sprzedaży, po angielsku win rate, czyli jaka część naszych szans sprzedaży kończy się sukcesem, tak, wygraną.
Wygraną.
I też mierzyć to na przykład w rozbiciu na różne źródła pozyskania klientów, osobno mierzyć to dla nowych i obecnych klientów, mierzyć to osobno dla różnych rodzajów ofert i handlowców, porównywać to między sobą i starać się sprawdzić, z czego to wynika. I teraz, żeby sobie odpowiedzieć na pytanie, z czego to wynika, schodzimy zawsze poziom głębiej, czyli staramy się mierzyć proces nie tylko na całości, ale na poszczególnych jego etapach. Czyli znowu patrzymy na konwersję pomiędzy odcinkami, patrzymy, dlaczego na przykład leady się konwertują na szansę sprzedaży. Bo jeżeli na przykład konwersja jest bardzo niska, no to może być efekt tego, że nie wiem, do, próbujemy docierać do niewłaściwych klientów. Patrzymy, dlaczego szans, nie wiem, ma, część demo na przykład się nie kończy sukcesem, prawda? Patrzymy, dlaczego oferty nie wchodzą. Jakby każdy z tych etapów w procesie możemy próbować analizować i spróbować sobie i szukać odpowiedzi na to, jak spróbować poprawić ten kawałek. Nie cały proces o tak od razu, bo to będzie trudne, tylko spróbować sobie, jak możemy usprawnić coś w procesie na tym odcinku.
Czyli szukamy wąskich gardeł w każdym, w każdym elemencie procesu.
Tak. I to też jest łatwiejsze, bo gdy staramy się odpowiedzieć na pytanie, jak zwiększyć sprzedaż, no to tutaj możemy mieć sto pięćdziesiąt dwie odpowiedzi i, i, i żadna może nie być prawidłowa. Natomiast jeżeli będziemy pod, Próbować w bardzo celowany sposób poprawić, odpowiedzieć na coś, na przykład na pytanie, jak poprawić skuteczność naszego procesu demo, bo na przykład sprzedajemy oprogramowanie, no to jest bardzo konkretne pytanie i na to konkretne pytanie mamy kilka bardzo precyzyjnych odpowiedzi, no i stosunkowo łatwo możemy przetestować i sprawdzić, czy to działa, prawda? Więc to, to jest przykład, jeżeli mierzymy, jaką mamy skuteczność demo, ile, ile nam klientów odpada po tym demo, to, to już wiemy, gdzie szukać problemu, prawda?
Tak samo pewnie chcemy jeszcze mierzyć czas, ile trwa w ogóle proces sprzedaży, tak. Żeby przewidywać, ile procesów jakby mogę zrealizować w danym odcinku czasowym i kiedy dostanę jakby przychód z tego procesu sprzedaży. No bo na sam koniec dnia wygrana równa się przychód dla firmy, prowizja dla sprzedaży, nadprowizja dla szefów sprzedaży, czyli muszę wiedzieć, że jeśli wrzucę dzisiaj sto leadów, to po jakim średnim czasie będą wygrane. Jedne procesy są dłuższe, dwunastomiesięczne, sześciomiesięczne, niektóre procesy są jednotygodniowe. Zależy od biznesu i też od specjalizacji tego biznesu, co sprzedajemy.
Tak, no przeszliśmy gładko, zamknęliśmy sobie temat, po co mierzyć procesy sprzedaży, teraz patrzymy sobie na wymiar czasu. To jest jeden z ważnych powodów, który podałeś, po co mierzyć czas i czym jest czas sprzedaży. I to ma bardzo na przykład pragmatyczne przełożenie na sytuację, kiedy zatrudniamy nowego handlowca. Bo jeżeli mamy bardzo krótkie cykle sprzedaży, czyli od momentu zgłoszenia się klienta do nas do momentu zamknięcia sprzedaży, nie wiem, mija tydzień, dwa tygodnie, no to prawdopodobnie wdrożenie nowego handlowca pójdzie szybko i już po miesiącu, a może maks dwóch, ten człowiek będzie, będzie mógł już postawić cel i oczekiwać wyników. No ale jeżeli mamy, sprzedajemy bardzo drogie, złożone rozwiązania i, i proces sprzedaży trwa pół roku, no to musimy się z tym liczyć, że jak przyjdzie nowy handlowiec, no to on nie, nie przyniesie nam sprzedaży po pierwszym kwartale, no bo po prostu nie jest możliwe, żeby zamknął w tym czasie sprzedaż.
Trochę inwestujemy w jego bycie w firmie.
Tak, inwestujemy w bycie w firmie i musimy rozumieć, po jakim czasie możemy liczyć na zwrot, więc znowu rozumienie, jak długi jest proces sprzedaży, też jest bardzo ważne dla wszelkich działań planistycznych i planowania tego, kiedy się zamkną nasze cykle i pla- oraz, a, a chociażby takie rzeczy jak rekrutacja handlowców, prawda? No ale jest też jeszcze drugi wymiar, o którym bardzo rzadko się mówi, a mianowicie, czy mądrze wykorzystujemy czas pracy. No bo prawdą jest, że wszyscy czasu mamy tyle samo i trudno oczekiwać, i jakby droga polegająca na tym, że próbujemy poprawić nasze wyniki przez to, że pracujemy więcej, to jest droga, która tylko na krótką metę działa, a raczej w przypadku, szczególnie w przypadku pracy handlowców, trzeba sobie odpowiedzieć na pytanie, co zrobić, żeby ten czas mądrzej wykorzystywać. Jedną z takich rzeczy, którą mało firm robi, a bardzo gorąco na przykład polecam, jest zrobienie sobie analizy czasu pracy handlowca.
Dokładnie tak.
Są do tego bardzo proste narzędzia. Na przykład jest takie fajne narzędzie Clockify, z którego my zresztą korzystamy w firmie do tego, żeby, żeby logować czas pracy naszych konsultantów, ale na takiej samej zasadzie można skorzystać, korzystać do tego i część firm, z którymi pracowałem, tak robiła, wykorzystywała Clockify do tego, żeby mierzyć czas pracy handlowców, ale nie w taki sposób, że robisz to permanentnie, tylko umawiasz się na przykład przez tydzień czy dwa tygodnie czasu, mierzymy, na ile czasu handlowcy poświęcają na różne aktywności i które z tych aktywności nie są bezpośrednio powiązane z pracą z klientem, czyli, ale są jednocześnie kluczowe do tego, żeby się sprzedaż działa, na przykład, nie wiem, przygotowywanie ofert, zbieranie jakichś informacji, albo bardzo często zadania związane chociażby z obsługą posprzedażową klientów.
Jak byłem menadżerem sprzedaży jeszcze w W branży ubezpieczeniowo-finansowej miałem, jedno z moich zadań polegało na tym, że ja chodziłem i szukałem i znajdywałem i kupowałem ludziom czas. Czas na właściwe rzeczy, które trzeba robić w prime time. Zawsze mieliśmy określony prime time. Prime time to jest taki wycinek kalendarza między godziną dziewiątą a piętnastą, gdzie mam z kim pogadać o biznesie. W tych godzinach nie powinienem robić administracji, nie powinienem wysyłać ofert, nie powinienem robić rzeczy, które nie zbliżają mnie do sukcesu w sprzedaży, typu do szukania prospectingu i robienia prospectingu, do odbywania spotkań handlowych. Dlaczego? Bo w tym momencie mój rynek, czy moi klienci, potencjalni klienci są gotowi na rozmowę ze mną. I chodzi o to, to co zauwa- zauważam często, handlowcy mają bardzo duży problem z braniem za dużo rzeczy, rzeczy na siebie administracyjnych, zamiast skupić się na sprzedaży, a ich szefowie mają problem z tym, że nie potrafią ułożyć procesu tak, żeby oni zajmowali się tylko sprzedażą, a nie jakimiś sorry, papierkowymi robo, robo, ro, robotami, bo to jest tak, Tomek, jeśli jest ktoś, kto potrafi zrobić coś w siedemdziesięciu procentach dobrze, tak jak ty, deleguj, oddaj, bo marnuje twój talent. Ty się zajmij sprzedażą, a wklepywaniem danych niech się zajmie ktoś inny. Ty sprzedawaj, chłopie, masz tylko talent.
Bardzo mądrze powiedziane i niestety bardzo rzadko widziane jeszcze w praktyce. Ja miałem kiedy, par, parę razy okazję badać czas pracy u klientów i spotkałem się, słuchaj, z takimi sytuacjami, że na przykład handlowcy poświęcali na, na pracę z klientami dwadzieścia lub trzydzieści procent swojego czasu, a handlowiec w jednej trzeciej czasu był kierowcą taksówki i w kolejnej jednej trzeciej czasu był admi- a asystentką. I najdziwniejsze jest to, że handlowcom co do zasady płacisz niezłe pieniądze, no i nie po to im płacisz dobrze, żeby byli kierowcą taksówki albo asystentką, prawda?
To może zrobić inny, tak?
Dokładnie. I możesz, jeżeli sobie dobrze, możesz zrobić, jeżeli wiesz, że twoi handlowcy marnują czas na rzeczy, których nie muszą robić, to możesz albo zautomatyzować pewne procesy, albo zlecić te zadania dalej i dzięki temu od, sprawić, że produktywność pracy twoich handlowców będzie dużo, dużo wyższa, przy, jednocześnie przy, przy tej samej ilości godzin, jaką ludzie poświęcają na
Tak naprawdę trzeba się skupić na tym, żeby pozabierać im wszystkie rzeczy, które od, odciągają ich od sprzedaży.
Dokładnie. I, i zacząć należy od tego, żeby zmierzyć sobie, ile czasu dzisiaj handlowcy poświęcają na różne zadania. Bardzo mocno proponuję, żeby każdy spróbował zmierzyć to przez tydzień lub dwa tygodnie czasu pracy handlowca.
No dobrze, jak już kupimy czas, odzyskamy ten czas dla naszych ludzi, będą robić właściwe rzeczy we właściwym czasie, we właściwym miejscu, skutecznie. No bo proces sprzedaży zmierzymy. To teraz wjeżdża twój konik, czyli badanie posprzedażowe. Dlaczego wygrywamy, a dlaczego przegrywamy? To jest jedno, to, to ty mnie do tego zachęciłeś i odkryłeś u mnie, no bo w swojej jednej firmie mam przegrane szanse sprzedaży, mam też wygrane szanse sprzedaży. Ktoś już kiedyś powiedział, że największe wnioski wyciąga się z wygranych, no ale z porażek też musimy wyciągać wnioski. I przyznam szczerze, że jest to trochę u mnie zaniedbane, ale to jest jakby na priorytet na ten kolejny kwartał, który będzie, żeby nadgonić trochę analizę temu, czemu przegrywamy i czemu wygrywamy. No bo strasznie mnie do tego zachęciłeś, a tu pewnie więcej coś o tym powiesz.
Tak, to, to przeszliśmy do trzeciego obszaru, który warto mierzyć w sprzedaży, informacja zwrotna od klientów. I taka informacja, szczególnie w firmach B dwa B, najważ-, jedną z najważniejszych rzeczy, które należy mierzyć, są powody decyzji zakupowych naszych klientów. Czyli w momencie, kiedy wyślemy ofertę do klienta, no i mamy od klienta odpowiedź albo na tak, albo na nie, albo po prostu żadnej odpowiedzi nie mamy, co najczęściej oznacza, że to odpowiedź na nie, to musimy w sposób systematyczny wracać do klientów i pytać ich o to, drogi kliencie, dlaczego wybrałeś nas albo konkurencję.
A z twojego doświadczenia, czy klienci, bo ja miałem takiego, takiego wątpliwość, czy oni odpowiadają, chętnie dzielą się opiniami?
Naj-, największa trudność polega na tym, żeby zapytać. Jak już się zapytasz, to, to moje doświadczenie jest takie, że od pięćdziesięciu do dziewięćdziesięciu procent klientów ci się zgodzi na to, żeby udzielić tej informacji, umówić się z tobą na dedykowaną rozmowę. Co więcej, jak już się na taką rozmowę z tobą umówi, to obserwujesz, że tak dziewięćdziesiąt do dziewięćdziesięciu pięciu procent klientów nawet godzi się na to, żeby nagrać te rozmowy z tobą. Prosi się o nagranie po to, żeby sobie na przykład zrobić potem transkrypt takich rozmów, żeby, żeby się upewnić, że ci nic nie zginie. Tak, klienci się godzą na pozyskiwanie informacji zwrotnej. Moim zdaniem są jeden, jest jeden podstawowy powód, dlatego że dzwonisz do nich po tym, jak już podjęli decyzję zakupową. To znaczy oni nie mają takiego, takiej obawy, że znowu dzwoni do nich handlowiec i znowu chce ich do czegoś przekonać. Oni już decyzję podjęli i mają to z głowy. Więc ty, i ty im to bardzo otwarcie komunikujesz, że nie chcesz ich przekonywać do zmiany decyzji, tylko ty chcesz zrozumieć, co się wydarzyło.
A jest jakiś taki standard, który ty proponujesz, żeby na przykład, nie wiem, wykonywać takich x procent telefonów posprzedażowych, takich ba- badawczych, nie wiem, to by dwadzieścia procent do wszystkich szans, dziesięć procent, jest jakiś standard? Czy...
Znaczy ja, ja bym rekomendował, żeby dzwonić do wszystkich klientów, e, do których przegraliśmy, wygraliśmy szansę sprzedaży i, i raczej traktować wyjątkowo sytuacje, do których nie dzwonimy. Że czasami są jakieś pojedyncze sytuacje, nie wiem, przetarg publiczny, gdzie dane są być może odpowiedzi oczywiste, ale co do zasady dzwonić do wszystkich. I też te, te taką rekomendację, którą też bym chyba zostawił, to jest to, że jeżeli możemy, to spróbujmy nie robić tego samemu we własnym imieniu.
No właśnie miałem pytać, kto ma to robić? Czy to handlowiec, czy menadżer, czy...
To na-, najlepiej, jeżeli spróbujemy znaleźć sobie osobę, która była, e, ob-, będzie obiektywna z perspektywy klienta, żeby klient miał pełen komfort powiedzenia nam prawdy, bo to, ja, ja w, takiej, w trakcie pozyskiwania informacji zwrotnej widzę dwa problemy. Albo klient nie ma komfortu w przekazaniu nam prawdy, albo nawet jeżeli klient przekaże prawdę handlowcowi, to pytanie, czy handlowiec przekaże prawdę dalej w firmie. Więc najlepiej, żeby do klienta dzwoniła osoba, która nie sprzedawała, więc niech to będzie inny handlowiec, krzyżowo niech sobie to robią, albo znaleźć w firmie osobę na przykład z działu obsługi klienta, marketingu, która takie informacje zwrotne będzie pozyskiwała. I oczywiście są też firmy, które mogą taki proces na zlecenie zrobić, tak jak my to robimy, i część firm się decyduje na coś takiego, więc możliwości jest kilka.
Czyli mamy badania posprzedażowe wygranych, przegranych, no i mamy coś takiego jak jakość obsługi klienta, czyli którą też musimy mierzyć, no bo no, dzisiaj klient jest naszym, no, można powiedzieć, sponsorem całego naszego biznesu.
Tak jest.
Często Mówię taką, taką rzecz, że po co pozyskujemy klientów? No po to, żeby byli fanami naszej firmy, bo jak klient jest fanem naszej firmy, no to opowie wszystkim naokoło, że jest dobrze i będzie darmowym personelem sprzedażowym firmy, to raz, a dwa, jeśli nie będzie churna na naszych portfelu klientów, klientów, to będzie mogli rosnąć stale, tak? Czyli nasz portfel będzie rósł.
Tak. No to się, tu się przypomina taka prawidłowość, która w bardzo wielu firmach się sprawdza, że skuteczność sprzedaży do obecnych klientów jest dwa razy wyższa niż do nowych, czyli pozyskanie nowego klienta zawsze kosztuje dwa razy więcej, więc warto włożyć wysiłek w to, żeby ten klient z nami został. I najprostsza rzecz, jaką możemy robić jako firma, to regularnie, cyklicznie badać zadowolenie klientów. Ja, ja w firmach B dwa B rekomenduję, żeby robić to co najmniej co kwartał. Wiele firm to robi tak, że na przykład raz na kwartał wysyła krótką ankietę z prostym pytaniem Net Promoter Score, a raz na rok robi dłuższe rozmowy. I takie badania zadowolenia klienta dają nam kilka korzyści, ale chyba taką najprostszą jest to, że to jest sygnał ostrzegawczy, który mówi nam o tym, że jakiś klient jest niezadowolony i jeśli szybko nie naprawimy sytuacji, to on może od nas odejść. E, więc to jest taki sygnał ostrzegawczy, dzięki którym, który może sprawić, że klienci od nas, od nas nie odejdą. Więc to są takie dwa najważniejsze elementy, jeżeli chodzi o pozyskiwanie informacji zwrotnej od klientów. Czemu od nas kupili lub nie i jak już pracują z nami, to czy są zadowoleni.
Czyli cały nasz trójkąt, czyli mierzymy procesy bardzo dokładnie, żeby wiedzieć, co z czego wynika. Mierzymy czas pracy naszych ludzi, ale też może i na, nasz własny, my też popadamy w to, że no czasami w tej gonitwie obowiązków, rzeczy, zamiast wykorzystać nasz czas w sposób właściwy, robimy rzeczy niewłaściwe. To zdarza się, nie jesteśmy cyborgami. No i na sam koniec dnia mierzenie, badanie tych szans wygranych, przegranych, ale też mierzenie zadowolenia klientów, powiedziałeś tak zwany nasz N P S.
Tak, to są takie trzy elementy, ja to nazywam takim trójkątem, jeżeli chodzi o analitykę sprzedaży i no, każda firma moim zdaniem powinna na te trzy obszary zwrócić uwagę.
Kupuję to, nawet już widzę jedną rzecz, którą już powiedziałem, będę wdrażał u siebie, u siebie w dwóch firmach, to podsumujmy to.
Podsumujmy sobie. Myślę, że naszych słuchaczy warto zostawić z dwoma, przynajmniej z taką jedną myślą, że po pierwsze warto analizować sprzedaż i warto mierzyć sprzedaż. Znaczy najpierw ją trzeba mierzyć po to, żeby można ją było analizować. Patrzmy, myślmy przez pryzmat mierzenia przez trzy wymiary. Mierzenie procesu sprzedaży, mierzenie informacji zwrotnej od klientów i mierzenie tego, czy wykorzystujemy mądrze czas. Każdą z tych rzeczy możemy spróbować zwymiarować i pomierzyć i są do tego narzędzia, są do tego procesy.
Wystarczy chcieć.
Wystarczy chcieć, tak. Tylko tyle i aż tyle.
To jak zawsze się mówi, to wszystko wymaga żelaznej dyscypliny i konsekwencji w działaniu.
Tak, to, to jest najtrudniejsze. Chyba najtrudniejsze w biznesie jest właśnie konsekwencja. Nie, nie jest trudne wiedzieć, co trzeba zrobić, tylko po prostu to zrobić.
Tak. Dziękujemy bardzo.
Słuchajcie, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, ale tylko pod warunkiem, że coś z tego odcinka wzięliście dla siebie. Cześć.